Patrzcie, co się dzisiaj udało upolować. Patrzcie, ile ziemniaków. I weźcie mi, powiedzcie, kurczę, dwa worki takie, to jest 10 kilo ziemniaków, słuchajcie. I o co tu chodzi? No słuchajcie, no patrzcie, jak te ziemniaki wyglądają, kurde. Ja wam powiem, że niekiedy w sklepie jak w worku kupię, to gorsze są. No kurde. Prima sort. Muszę to przerzucić, bo nie będę się tak, słuchajcie, długo patyczkował. Ziemniaki to się chyba tak jak te. Kurczę, ale jest tych ziemniaków. Dobrze, że ja powiem wam. O, tu jest etykieta. Zobaczymy, po ile one były. Patrzcie, dwa, przecenione na 2,50 z, słuchajcie, z 14. Ile tam było? Z 4,50. Już myślałem, że z 14 coś mi tutaj nategowało, ale kurde, jest tych kartofli, ale wszystkie jeden w jeden, słuchajcie, no są kurde naprawdę zacne. Nie wiem, co to za odmiana. Czy ktoś tam się z was zna? Na pewno. Ja lubię zawsze ziemniaki wyciągnąć z worka, nie wiem jak wy, bo one się później, kurde, już mi się zdarzało. Wiadomo, że to człowiek się zawsze uczy po fakcie, nie? Zdarzało mi się, słuchajcie, że się zaparzyły. Matko jedyne, dobrze, że jest dosyć chłodno, bo one by mi tu wszystkie chyba wzięły i zakwitnęły. Ale muszę się jutro jeszcze do sąsiadki uśmiechnąć i jej oddać jeszcze tych ziemniaków trochę, bo powiem wam, no nie przerobię, no nie da rady, no słuchajcie. No 10 kilo kartofli, no nie ma opcji, żeby to przerobić. Tak to wygląda tematycznie. No i parę złotych, słuchajcie, jest zaoszczędzone na tych kartoflach. Patrzcie, jaka skrzyna tego wyszła, nie? Zaraz to na korytarz sypnę, bo to nie ma gdzie. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, co my tu mamy? Sałatka taka. Sałata to znaczy, wiecie, to taki miksik jest, ona jest dobra. Kurczę, jak tu pani mi tu ładnie rozpisała, co jest dla mnie, słuchajcie, ulala. Jakaś szefowa taka, kurczę, widzę, to jest dosyć poważna i kurde, i zacna firma. Tu mamy paczkę jabłek rajskich. Te jabłka to jest, powiem wam, to są żarty. W funtach 20 to mamy jakieś tam 6 zł, zobaczcie, za te jabłka. No dalibyście 6 zł za te jabłka? To są żarty. To są żarty. Nie wiem, ile tam jest tych jabłek, ale tam pół kilo to nawet nie będzie. Tu mamy, słuchajcie, słodkie budyniowe bułeczki. One są strasznie zacne, strasznie. Kurczę, ja nie wiem, co ja mam robić, słuchajcie, przecież ja jestem na diecie, no kurde, wy wiecie o tym, bo wam mówiłem, no.
Ile tych bułek jest? 6 bułek, no. No nie wiem, dobra, powiem, wiecie, na filmie powiem, że to do kawy dla sąsiadów, a że je sam obrócę, to już jest pewnie inna historia. Wiadomo. Tu mamy, patrzcie, sałateczkę jakaś, ulala, ale ona jest taka... No nie wiem, spróbuję, ale powiem wam, po niej może pogonić, może pogonić. Tu już jest wysoki procent taki, wiecie. Wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi. Tu mamy jakieś, słuchajcie, z kiełbaskami jakieś te, o kurcze mać, to może być dziwna sprawa. Lubię, powiem wam, te z pasztetem, ale nie wiem, te co są. No piszę, że jest z jakąś kiełbasą. No zobaczymy. Może przejdą, nie wiem, zobaczę po ile one są, po ile one były. No nie no, przecena to jest... Po przecenie funciak 20 to nie wróży, to nie wróży nic dobrego. No nieważne, co tu mamy? Warzywka. Warzywa, proszę Państwa, będzie jutro do obiadku. Lubię takie gotowane, słuchajcie, warzywa. Trzeba dużo warzyw i zajadać. Jedną pewnie zamrożę na zupkę jarzynową w przyszłości. O, tu jeszcze mamy, słuchajcie, mafiny jakieś. Nie no, mafiny to... Nie, mafiny to nie ma co. Jestem na diecie, wszystko wszystkim, ale powiem wam, że chyba sam je zeżrę. Nie ma innej opcji. Nie widzę innej możliwości, bo one są strasznie zacne. Odłożę tu, żeby tutaj się jacyś kibice mi się na nią tutaj nie zeszli. Jacyś tacy, wiecie, chętni. Tu dwa coś tam za takie, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć plasterków za 12 zł. No 11, no słuchajcie, no tutaj nawet nie ma co komentować, no takie pieniądze. Co my tu mamy? Banany malutkie. Te małe są fajne, bo one są chyba lepsze. Takie zielone, te żółte, ludzie, jedyne. To chyba od tej cebuli, co? Co była w plecaku razem. Może być, nie? Co wy myślicie? Aha, i dajcie znaka, czy banany się wkłada, bo ja wkładam do lodówki, bo mi się wydaje, że one dłużej poleżą. Z pomidorami wiem, że to jest zły zabieg. Nie wiem, co wy myślicie. Dajcie znaka, co zrobić, żeby banany dłużej troszeczkę pociągły, nie? Że tak wiecie, ze 3 dni, no bo ja nie przerabiam tak codziennie zjeść tyle bananów, no nie ma takiej możliwości. Cebulę jeszcze to bym zżarł ze 3 kilo dziennie, ale no na pewno nie bananów. Dobra, tu mamy, patrzcie ile cebuli. Oczywiście jak cebula jest w domu, no to wszystko jest. Nie wiem, czy tak macie jak ja. Kurde, u mnie muszą być ziemniaki i cebula. Jak są ziemniaki i cebula, może nic nie być, ja jestem szczęśliwy, ale jak nie ma cebuli w domu, czy ziemniaków, no to już mi jest, no nie wiem, naprawdę, nie wiem, czy też tak macie, dajcie znaka w komentarzach, czy macie taką fobię, że musicie mieć w domu tą cebulę i ziemniaki. O, a pochwalę wam się sałatkę, jaką zrobiłem. Kurde, miałem wam pokazać, jak się ją robi.
No ale to następnym razem. Ale powiem wam, fajna pozycja, no bo tych brokułów miałem dużo, nie? Patrzcie, taka ta brokułowa, ale ona jest naprawdę smakowita. Słuchajcie, przy was ją spróbuję. Tu dajecie, to jest taka, wiecie, szybka sałatka. Brokuły bierzecie sobie, podgotowywujecie, tylko to, nie? Trochę, dajecie trochę kurczaka, akurat miałem tam gotowanego takiego. Do tego makaron. Obojętnie, może być jakiś, może być tak, mogą być kolanka. I do tego sól oczywiście, pieprz. I wam pokażę, co ja sobie tutaj robię. Tutaj daję oliwę z oliwek do takiego, wiecie, słoika. I tutaj wyciskam dużo czosnku. I to mi tak przechodzi ta oliwa. I później właśnie dodaję tylko do takiej sałatki tą oliwę z czosnkiem i jest taka fajna ta sałateczka czosnkowa. Dobra, następnym razem jak będę robił, to pokażę, co jest 5 krok po kroku, nie? Żebyście też się nauczyli. No i to wszystko w tym jakimś wieczornym, wieczornym gniocie. Pewnie wy go ranem obejrzycie. Pozdrawiam serdecznie. Jakieś sekcja komentarzy oczywiście wasza. No ja będę startował z tą sałatką. Nie pochwalę się, jakie były efekty, bo no nie wygląda to dobrze. No to do następnego. Trzymajcie się, pa!